Dzień dobry, doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Doktor Adam Kabiesz, dziekan Collegium Medicum Akademii WSB w Dąbrowie Górniczej jest naszym gościem.
Zgadza się.
Dzień dobry, panie doktorze. Okulista, dodamy.
Witam serdecznie.
Bardzo lubię okulistów od pewnego czasu, bo dotarło do mnie, że to jest taka bardzo elegancka strona medycyny. Ona jest pozbawiona, czy dla lekarzy może nie, ale dla laików na pewno, takiej krępującej trochę prawdy o naszym organizmie. Tak, jest bardzo bezkrwawa, no mniej na pewno niż, nie wiem, chirurgia naczyniowa.
To z całą pewnością jest tak jak pan redaktor mówi. Zauważyłem, że okuliści ostatnio mają specjalne miejsce tutaj na fotelu pasażera. Mogę powiedzieć tak, że ja uważam, że każda specjalizacja w medycynie jest potrzebna i mam takie przesłanie do wszystkich i przyszłych lekarzy, z którymi mam okazję od niedawna pracować i brać udział w ich szkoleniu właśnie na Akademii WSB, że każda specjalizacja jest potrzebna, a najważniejsze jest to, żebyśmy się wszyscy wzajemnie szanowali, bo podejście takie ludzkie z nastawieniem, że jak chirurga boli oko, to pójdzie do okulisty, jak mu coś wyskoczy na skórze, to pójdzie do dermatologa, jest chyba istotne, żebyśmy wszyscy wiedzieli, że wszyscy jesteśmy potrzebni.
To prawda, natomiast przy całej tej elegancji zawodu, który pan wykonuje, on jest obarczony taką niesamowitą odpowiedzialnością, bo wy leczycie ludzi z rzeczy, która może skończyć się dla nich najbardziej dotkliwym na świecie kalectwem. Nie ma gorszego kalectwa niż ślepota, bo my świat definiujemy wzrokiem. Nie ma sztuki bez wzroku, nie ma muzyki bez wzroku, architektury, nic nie ma bez wzroku.
To prawda, jednocześnie narząd wzroku, jakim jest oko i towarzyszące mu inne elementy, jest niezwykle delikatny i jeżeli zastanowilibyśmy się nad istotą zabiegów operacji okulistycznych, to ktoś może pomyśleć, no co to za operacja, która trwa 5 czy 10 minut. Natomiast każda operacja oko, ingerencja w ten narząd może skończyć się dla pacjenta tragicznie i myślę, że kluczowym tutaj jest to, żeby podchodzić do każdego pacjenta, do każdego zabiegu indywidualnie. Taka pokora jest, myślę, bardzo, bardzo ważna.
Ale okulistyka dziś to jest chirurgia przede wszystkim?
Myślę, że jest to w dużej mierze chirurgia. Duża część okulistyki to odpowiednia diagnostyka oraz współpraca również z innymi dziedzinami, z innymi elementami nauki, jak choćby wykorzystanie sztucznej inteligencji, czy inżynieria biomedyczna, czy tego typu rozwiązania, które pozwalają nam lepiej wykonywać naszą pracę.
No właśnie, a mnie by się wydawało, jak powiadam znowu laikowi, że okulistyka jest strasznie konserwatywna, no bo ona się dla nas sprowadza w istocie do narzędzia czy urządzenia mającego kilkaset lat, no do okularów.
<laughs> Z jednej strony tak, tu mówimy o problemach z ostrością widzenia, czyli o problemach związanych z wadą wzroku i faktycznie tutaj Główne wady wzroku są rozpoznane od dawna i można je skutecznie leczyć. Natomiast okulistyka to również całe spektrum schorzeń niezwiązanych z okularami, czyli takie, w których po prostu zastosowanie czy to okularów, czy soczewek kontaktowych nie poprawia widzenia i trzeba działać na innych etapach układu wzrokowego, czy to poprzez operację, czy poprzez podawanie odpowiednich leków do oka. Także tutaj
Ale da się oczy leczyć farmakologicznie?
oczywiście, że się da. Na przykład bardzo, bardzo popularne i szeroka grupa pacjentów ze schorzeniami siatkówki, jak choćby powikłania chorób cywilizacyjnych, takich jak nadciśnienie, jak cukrzyca, jak bardzo popularne zwyrodnienie siatkówki centralnej. To są schorzenia, na które możemy skutecznie spowalniać ich proces, czasami doprowadzać do remisji danego schorzenia, właśnie poprzez podawanie na przykład specjalnych leków wstrzykiwanych do gałki ocznej.
Ale człowiek chory na nadciśnienie może sobie poprawić wzrok, regulując to nadciśnienie?
Na pewno tak, na pewno tak. Tutaj bardzo istotne jest to, żeby odpowiednio często zgłaszać się do okulisty na kontrolę. Zresztą ja w swojej praktyce często spotykam się z tym, że właśnie pacjenci, często młode osoby, przychodzą i mówią: panie doktorze, mam świeżo rozpoznane czy to nadciśnienie, czy cukrzycę i właśnie lekarz prowadzący skierował mnie na rutynowe badania, żebyśmy sprawdzili, czy tam w oczach jest wszystko dobrze. I zdarza się faktycznie, częściej jest to związane może z cukrzycą niż z nadciśnieniem, ale regulacja parametrów właśnie krwi powoduje, że pacjentom poprawia się wzrok.
A pana to nie irytuje trochę, że my Polacy do okulisty to chodzimy właściwie tylko wtedy, kiedy nas tam skieruje inny specjalista? Sami z siebie raczej nie czujemy potrzeby pójścia do okulisty, no chyba że już nic nie widzimy.
No właśnie, chyba że już nic nie widzimy, bo faktycznie oko jest tak specyficznym narządem, że w momencie, kiedy te problemy są już naprawdę duże, no to wtedy drogi do okulisty szukamy. Często spotykamy się z tym, że pacjenci faktycznie wchodzą po omacku do gabinetów, szczególnie gdzieś tam osoby starsze.
Nie ma się z czego śmiać, tak by the way.
Tak, nie ma się z czego śmiać, tym bardziej, że potem my <laughs> musimy zrobić wszystko, żeby tym pacjentom wzrok przywrócić i niejednokrotnie jest to bardzo, bardzo ciężkie, dużo łatwiej to leczenie przebiegałoby, gdybyśmy pacjenta spotkali dużo wcześniej, dlatego ja apeluję o to, żeby regularnie osoby, które mają jakiekolwiek problemy, to co rok, a inne osoby, no to w zależności od wieku, ale na pewno tą wizytę u okulisty nie odwlekały, tylko zgłosiły się wcześniej.
A my je sobie uświadamiamy te problemy, bo to być może wynika nie z naszego lenistwa czy głupoty, tylko po prostu nie czujemy tego, że coś się zmieniło. To może powinniśmy jak dentystę traktować okulistę, po prostu pójść na przegląd.
To prawda. Myślę, że jest to bardzo trafne spostrzeżenie. Z oczami mamy ten problem, że czasami problem, czasami zbawienie, że nie mamy jednego oka, tylko dwoje oczu i czasami zdarza się faktycznie, że Problemy występujące w jednym oku są jakby przysłaniane dobrym widzeniem, które zapewnia nam drugie oko. Jest to co prawda złudne, bo gdybyśmy już na tym etapie dokonali odpowiedniej diagnostyki, no to na pewno te problemy byłyby wykryte.
Ale powiem panu, że <clears throat> trochę jest irytująca okulistyka, bo kardiolog podpowiada mi, co mam zrobić, żeby dbać o serce. Mniej cholesterolu, więcej ruchu, mniej nerwów. Okulista? Mam mrugać częściej? Co mam zrobić, żeby zadbać o wzrok?
Ja myślę, że to, o czym tutaj kardiolog wspomniał, czyli ruch, odpowiednia dieta, to są również sprawy, które bardzo dobrze wpływają na nasze oczy.
Profilaktycznie.
W związku z tym ogólnie dbanie o zdrowy styl życia, o higienę naszego życia, nie spędzanie całego dnia przed monitorem, szczególnie przed smartfonem w tej erze, w której żyjemy obecnie, no jest to duży problem. My to zauważamy na przykład na przykładzie dzieci, które dużo wcześniej trafiają do nas z wadami wzroku, właśnie indukowanymi poprzez nadużywanie monitorów, w szczególności telefonów komórkowych.
A byliśmy, znaczy mieliśmy zdrowsze oczy kiedyś i to się zmieniło dlatego, że przybyło tych bodźców właśnie technologicznych?
Z pewnością tak, to były badania wykonywane na grupach dzieci, które mieszkają w dużych aglomeracjach, w miastach oraz na wsiach, gdzie dostęp jeszcze powiedzmy kilka, kilkanaście lat temu był mniejszy i faktycznie można było tam zaobserwować, że te dzieci z miast mają po prostu wzrok gorszy. Natomiast taki bardziej przyziemny przykład to przeważnie są rodzice, którzy przychodzą na badania okulistyczne, trafiają na przykład do mnie do gabinetu i mówią, że oni zaczęli nosić okulary w wieku tam powiedzmy 13-14 lat, a obecnie ta wada, mam tu na myśli krótkowzroczność, występuje dużo wcześniej, czyli już u 8-9-latków właśnie ze względu na ten czas spędzany przed monitorami.
Są suplementy diety, które pomagają dbać o wzrok, bo w telewizji słyszymy o tym często, tylko no, na całe szczęście mamy dość sceptyczne podejście do reklamy jako takiej.
Mhm. Tak. W telewizji można różne rzeczy usłyszeć, na szczęście od jakiegoś czasu trochę bardziej prawdziwe. Natomiast jeśli chodzi o suplementy diety, to mogę powiedzieć tak. Mamy różne schorzenia czy różne dolegliwości, na które suplementy diety można przyjmować. Najbardziej popularne to tak zwany zespół suchego oka, czyli uczucie pieczenia, swędzenia, wrażenie, jakby ktoś nam piasku do oczu nasypał, ale również nadmierne łzawienie. Bardzo często jest wynikiem przeciążenia oczu, pracy w suchym pomieszczeniu klimatyzowanym, gdzie warunki nie sprzyjają odpowiedniemu nawilżeniu oka i w tych przypadkach na pewno krople nawilżające stosowane regularnie bądź w momentach, kiedy pacjenci odczuwają pewien dyskomfort, są dobrym rozwiązaniem. Czyli tutaj mamy suplement diety na takie dolegliwości jak najbardziej tak. Są udowodnione badania już od wielu lat, które potwierdzają skuteczność stosowania odpowiednich suplementów diety W zwyrodnieniu siatkówki, czyli jeżeli mamy do czynienia ze zmianami właśnie na dnie oka określanymi jako zwyrodnienie siatkówki, skutecznie można spowalniać ich przebieg, stosując odpowiednie suplementy diety. Tych preparatów jest dużo, to są bardzo popularne doustne tabletki właśnie do stosowania w tym wieku, aczkolwiek ja uważam, że nic nie zastąpi zdrowej, zbilansowanej diety, bogatej w jarzyny, owoce, które nam zapewnią naturalnie te same środki.
Co jest dziś, biorąc pod uwagę częstotliwość występowania tych przypadków, makabrą okulisty?
Co jest makabrą okulisty?
Czym najczęściej przychodzą dziś do pana pacjenci?
<laughs>
Co jest takim zjawiskiem, które obciąża nas cywilizację i nie pokazuje, coś się złego dzieje z naszymi oczami, bo tego jest najwięcej?
Myślę, że tutaj makabrą mógłbym określić takie schorzenia, na które jeszcze nie mamy skutecznego leczenia, bo jest taka grupa schorzeń dotyczących czy to nerwu wzrokowego, czy siatkówki, które mogą być leczone, ale w pewnym zakresie. Nasze działanie bardziej sprowadza się tutaj do spowalniania tych procesów, ewentualnie do przeciwdziałania ich występowaniu. Natomiast jeśli one są, to czy to siatkówka, czy już sam nerw wzrokowy, no to są komórki nerwowe, więc tutaj ich regeneracja jest na niewielkim poziomie jak na razie, w związku z tym zmiany, które ich dotyczą, mogą trwale uszkadzać wzrok.
Na końcu jest ślepota?
Zdarza się, że tak. Zdarza się, że z taką sytuacją też się mierzymy. Natomiast dlatego tak ważne jest, żeby często, często się do okulisty zgłaszać, gdy mamy pierwsze objawy, gdy coś nas niepokoi, żeby nie przeoczyć tego momentu, kiedy jesteśmy w stanie jeszcze zareagować skutecznie.
A z tym jak jest jak z nowotworem? Szybko złapany daje rzeczywiście monumentalnie większe szanse na wyleczenie?
Na pewno w niektórych schorzeniach tak. Są schorzenia okulistyczne, w których musimy spojrzeć na to troszeczkę z drugiej strony, na przykład problem zaćmy. Mam tu na myśli takie skalkulowanie, kiedy rzeczywiście opłaca się, czyli kiedy bilans zysków i potencjalnych strat, które mogą być wynikiem ewentualnych powikłań, jest dla pacjenta korzystny, czyli nie operujemy za wcześnie pewnych schorzeń, ze względu na to, że pacjent jeszcze dobrze widzi, natomiast każda interwencja, każda operacja wiąże się z tym, że jest to ryzyko i tutaj trzeba odpowiednio te proporcje wyważyć.
Pan nie składa połamanych nóg, tylko pan gmera w oczach bardzo ostrymi narzędziami. Zastanawiam się, jakie są emocje u chirurga, okulisty, który musi się zagłębić w tym niesamowicie delikatnym narządzie. W wypadku błędów to się może skończyć, jak już ustaliliśmy, czymś niewyobrażalnym, największym kalectwem, jakie sobie możemy wyobrazić.
Emocje na pewno są. Ja miałem to szczęście, że swoją przygodę z medycyną, z okulistyką zaczynałem w dużej klinice w Katowicach na ulicy Ceglanej. Miałem tam wspaniałych nauczycieli.
O, to legenda okulistyki, ogólnopolska legenda.
Tutaj tak, myślę, że na pewno tak. No nie mógłbym tutaj pominąć pani doktor Pietrzyckiej, pani doktor Machalskiej, dzięki którym zostałem wprowadzony w tajniki operacji, głównie właśnie zaćmy. Jakie emocje mi towarzyszą? Ja zacząłbym od tego, że ja się bardziej...
To nie pan nie mówi, że pan się boi, bo to <laughs> zniechęci pacjenta.
Nie, właśnie
Chociaż bym się wcale nie dziwił.
chciałem powiedzieć tak, bać się nie boję i uważam, że bać się nie należy, ponieważ strach nas może paraliżować. Natomiast trzeba mieć bardzo duży szacunek i respekt do tego, co nas podczas tego zabiegu może spotkać. Ja powtarzam młodszym kolegom, że każde oko to jest tak jakby nowa historia. Czyli to jest coś, co będzie trwało powiedzmy 5 czy 10 minut, jak wszystko pójdzie dobrze, jak będziemy zbyt pewni siebie i będziemy czuli się po prostu panami świata, no to wtedy bardzo szybko takie oko nas może zweryfikować i okaże się, że zrobimy pacjentowi po prostu krzywdę.
A tam łatwo rutynę?
Także myślę, że łatwo, aczkolwiek to też zależy bardzo dużo od indywidualnego podejścia lekarza, bo jeżeli ta świadomość jest, jeżeli ktoś ma doświadczenie i nie jedno oko go w życiu mogło zaskoczyć, gdzie wydawało się, że zabieg rutynowy potrwa kilka minut, a faktycznie były różne przygody w trakcie operacji, no to myślę, że człowiek z czasem nabiera takiej pokory. Natomiast ja chciałem wspomnieć jeszcze jedną rzecz i myślę, że to jest kluczowe i warto o tym wspomnieć. Moja żona jest psychologiem klinicznym. Ona zwraca, czy zwracała wcześniej na lata temu mi uwagę na to, że jak idę do pracy, to nie mam do zoperowania 20 zaćm czy 15, tylko mam 15 czy 20 pacjentów, którzy zgłosili się na to, żeby im poprawić wzrok. Czyli bardzo istotne jest to podejście takie, że za tym, tak, to nie jest taśma, za tą 5 czy 10-minutową operacją kryją się często tygodnie przygotowań.
To nie jest taśma.
To są ludzie często starsi, obarczeni różnymi innymi schorzeniami, dla których wybranie się do szpitala na oddział to jest często wyprawa, no nie chcę powiedzieć życia, ale na pewno roku i staramy się właśnie na moim oddziale podchodzić do każdego pacjenta indywidualnie. Zresztą myślę, że pacjenci to czują i dlatego tak chętnie wybierają nasz szpital.
Jaką różnicę pan powoduje, sprawnie zoperowawszy zaćmę? Potrafi pan to opisać?
Mhm.
Jakie wrażenie odnosi pacjent przed i po?
Co powoduje? Myślę, że najczęściej powoduje to, że zaczynają pacjenci pajęczyny spod sufitu ściągać i malować.
Taka różnica.
Ja się śmieję oczywiście troszkę i dostrzegają zmarszczki na swojej twarzy, ponieważ to często pacjenci z uśmiechem nam zgłaszają, że oni się nie spodziewali, że na przykład właśnie ściany, tak, i nie chcieli tego widzieć.
I nie chcieli tego widzieć w ogóle.
Natomiast tutaj pół żartem, pół serio mówiąc, To zależy od momentu schorzenia, w jakim pacjent się do nas zgłasza, ponieważ jeżeli pacjent faktycznie miał bardzo ograniczone widzenie, nie był w stanie samodzielnie funkcjonować, takich pacjentów na szczęście mamy coraz mniej, aczkolwiek oni również się zdarzają, no to wtedy jest po prostu nowe życie. Można powiedzieć, że bywają pacjenci, którzy przyjeżdżają dość zaniedbani, nawet na wózkach inwalidzkich są wwożeni, nie ze względu na ułomność poruszania się, ale jeśli chodzi o narząd ruchu, natomiast po prostu nic nie widzą.
Nic nie widzą.
A na zabieg drugiego oka, bo po około miesiącu wykonujemy drugi zabieg, oni przychodzą uśmiechnięci już zupełnie bez asysty osób trzecich, więc to na pewno jest duża, duża radość.
Jest pan dziekanem Collegium Medicum Akademii WSB. Kiedy rozmawiamy o szkole medycznej, to wiemy, że ona nie szkoli hydraulików, którzy lepiej albo gorzej zrobią nam zestaw podwieszany, tylko oni zawiadują ludzkim życiem. Dlatego chcielibyśmy, żeby każda taka szkoła była naprawdę referencyjna w tym znaczeniu, że ma gdzie uczyć, ma czym uczyć, ma kogo uczyć, wie jak uczyć. Niech pan opowie o WSB w tym obszarze.
Myślę, że tutaj absolutnie nie mam się czego wstydzić. Ja doceniam między innymi to, że na Akademii WSB jest tak szeroka gama kierunków, na których ludzie się kształcą, ponieważ dla nas też to jest pewną nauką. Dzięki temu my możemy współpracować z innymi specjalistami. Ja uważam, że nie ma monopolu, że każda uczelnia prywatna jest powiedzmy gorsza, a każda uczelnia państwowa jest jedynym miejscem, gdzie lekarze mogą się dobrze kształcić, bo to po prostu zależy w dużej mierze od nauczycieli, od zaplecza, którym dany ośrodek dysponuje. Na Akademii WSB mamy wspaniałe centrum symulacji. Mamy miejsce, gdzie naprawdę najwyższej klasy trenażery, fantomy są
Dla okulistów też?
dostępne. Myślę, że tak, dla okulistów również. My pracujemy nad centrum symulacji takim typowo okulistycznym, ale to powiedzmy jest jeszcze melodia przyszłości. Ze względu na to, że na Akademii WSB mamy obecnie drugi rok oraz pierwszy kształcenia przyszłych lekarzy, zajęcia stricte kliniczne, w tym okulistyka, jest jeszcze przed nimi. Natomiast już to, czym dysponuje uczelnia, bez problemu pozwala przyszłym studentom również na kształcenie w zakresie okulistyki. Jesteśmy na etapie tworzenia kół naukowych, czyli zapraszamy studentów studiujących w Dąbrowie na poszerzenie swojej wiedzy, również z zakresu okulistyki. Ja na moim oddziale też takie badania i takie kółka prowadzę.
To jest odważna decyzja, myślę, o ośrodku akademickim, żeby zająć się kształceniem lekarzy. To wymaga ogromnego zaplecza i to technologicznego również. To wymaga pozyskania bardzo wykwalifikowanej kadry, bo to jednak jest też konkurencyjne gdzieś miejsce.
Mhm. Myślę, że tak, natomiast ja przez Całe swoje życie byłem związany z ośrodkami akademickimi z Katowic i mogę powiedzieć, że państwowymi. Mogę powiedzieć, że to, jaki rozmach i jakie możliwości daje właśnie praca na WSB w Dąbrowie, no jest czymś, czego się kompletnie nie spodziewałem. Naprawdę tutaj zarówno jeśli chodzi o kadrę, jak i o chęci współpracy, chęci stworzenia czegoś naprawdę nowego, czegoś konkurencyjnego jest bardzo duża i myślę, że to jest, między innymi to jest naszą siłą.
Siłą szkoły są też studenci, zawsze. I to jest zwykle pewnie oczekiwania moment, kiedy się okaże, że tak, oni wybierają tę szkołę, bo oni już wiedzą, że tu się warto uczyć. To jest moment przed wami czy za wami?
Myślę, że to jest proces, który się musi dokonać, ponieważ ten moment nie następuje z dnia na dzień. Ten moment musi być poprzedzony miesiącami, latami odpowiedniej pracy, odpowiedniego organizowania miejsca, w którym studenci mają się kształcić. Ja jestem pełen podziwu i szacunku dla moich poprzedników i dla osób, które miały swój wkład w tworzeniu tego Collegium Medicum i szczególnie właśnie Wydziału Lekarskiego, Medycznego. Także ten moment, myślę, że on się dokonuje. Myślę, że tutaj pewne ruchy, które będą wykonywane, otworzenie się na nowe kierunki, nowe grupy studentów jest czymś, co na pewno działa na naszą korzyść. Ja mogę powiedzieć, że ostatnio uczestniczyłem w Senacie uczelni i naprawdę byłem mocno zaskoczony, gdy dowiedziałem się, że na Akademii WSB studiują przedstawiciele z 79 krajów. Czyli jakbyśmy się tak zastanowili, ja mówię tutaj o różnych, tak, o różnych wydziałach, to jest dosłownie pół świata.
Pół świata.
Ja myślę, że mielibyśmy tutaj wspólnie problem, żeby wymienić 79 krajów, no pewnie byśmy sobie dali radę, ale trochę by to trwało.
Ale trochę by to trwało.
Myślę, że odcinek <laughs> byłby jednym z dłuższych, może nie najciekawszym w tym momencie, ale jest to też coś, co świadczy o tym, że uczelnia nie patrzy tylko lokalnie, ale otwiera się i jest otwarta od wielu lat na świat, co potwierdzają rankingi uczelni i myślę, że zrobię wszystko, żeby Collegium Medicum tutaj nie odstawało, a wręcz było równorzędnym partnerem dla pozostałych wydziałów.
Doktor Adam Kabiesz, dziekan Collegium Medicum Akademii WSB, okulista, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę, doktorze.
Dziękuję serdecznie.